Co brać zamiast tabletek na ból gardła, które nie dość, że są drogie, to jeszcze bardzo często dostarczają spore ilości cukru. A cukier ten powoduje w gardle namnażanie się bakterii. Sprawdź te trzy metody. Na pewno masz je w swojej kuchni. Po pierwsze imbir. Tabletki wyrzucamy i działamy naturalnie. Ukrój sobie plasterek imbiru, obierz go ze skórki, włóż sobie go do buzi i po prostu sij, gryź i tak chodź po domu. To moja sprawdzona metoda, mam to przetestowane, więc polecam także i Tobie. Ostrzegam, jest ostre. Metoda numer dwa to goździki. Jeśli nie zasmakuje Ci imbir, bierzesz goździki i też je sobie zsiesz. Ja tą metodę naprawdę bardzo lubię. Możesz ją wykorzystać w domu albo nawet jeśli jesteś w pracy. W sumie gdziekolwiek, gdzie jesteś, możesz po prostu sobie gryźć goździki. A przy okazji masz jeszcze ładny oddech z buzi. Spróbuj sama. I ostatnią już naszą metodą jest, ciekawe czy zgadniecie, trzecia metoda to olejek z oregano. Proporcje są następujące. jedna trzecia buteleczki olejku z oregano, a resztę dolewam y, oleju roślinnego. Ja mam olej lniany. Wstrząsam i moja mieszanka jest już gotowa. Gdy boli mnie gardło, to psikam po prostu do buzi i ból przechodzi. A Ty co wypróbujesz, imbir, goździki czy oregano? Daj znać w komentarzu.